Witaj, tu Solverize. Mamy następujące zadanie do rozwiązania. Jest to zadanie siódme z zadań maturalnych. Rozłóż na czynniki wyrażenie. No i tutaj mamy takie wyrażenie, gdzie w nawiasie jest trójmian kwadratowy, on jest podniesiony do kwadratu, odjąć też kwadrat takiego dwumianu x plus 4, a następnie rozwiąż równanie i to samo wyrażenie jest przyrównane do zera. W jaki sposób mamy rozłożyć na czynniki to wyrażenie? Skorzystamy z wzoru skróconego mnożenia, mianowicie a kwadrat minus b kwadrat to się równa a minus b razy a plus b. Dobrze znany wzór, który można sprawdzić w tablicach maturalnych. No i teraz potraktujemy to w taki sposób, że a to będzie to wyrażenie tutaj w tym pierwszym nawiasie, natomiast b to będzie to wyrażenie w tym drugim nawiasie. Więc ono ma taką postać rzeczywiście a kwadrat minus b kwadrat. No i my przejdziemy do prawej strony i przedstawimy je w takiej postaci a minus b, może niżej, żebym się zmieścił, razy a plus b. Tutaj musimy dodać nawiasy kwadratowe, bo będę też używał tych zwykłych, więc piszę teraz a minus b razy i drugi nawias a plus b. No i już jest jakiś rozkład na czynniki, ponieważ w środku jest mnożenie, iloczyn, a to właśnie oznacza rozkład na czynniki. No, możemy sobie teraz usunąć te wewnętrzne nawiasy zwykłe, więc kwadratowe już staną się takimi zwykłymi nawiasami. Tutaj musimy zmienić znaki na końcu, bo przed nawiasem jest minus. W tej drugiej części nie zmieniamy żadnych znaków. Jeszcze redukcja. Zredukujemy trochę. Tutaj mamy x kwadrat, x się nam tutaj skasują, minus 6 razy i tutaj będzie x kwadrat dodać 2x i dodać 2. No jest to już jakiś rozkład na czynniki. To w zasadzie już jest polecenie wykonane. Pytanie, czy można bardziej? Na pewno tak. Tutaj można znowu użyć tego samego wzoru a kwadrat minus b kwadrat, gdzie 6 potraktujemy jako pierwiastek z 6 do kwadratu, <clears throat> prawda? Więc będzie można to zapisać tak. A minus b razy a plus b. No a pytanie, co z tym trójmianem? Jego delta to jest tak, b kwadrat, czyli 4, odjąć 4 razy 1 razy 2, czyli 8. No widać, że ta delta jest ujemna. Jeżeli jest ujemna, nie ma pierwiastków, to nie da się go rozłożyć bardziej na czynniki. Nie ma on postaci iloczynowej, więc przepisujemy ten trójmian. To, co teraz napisałem, to już jest pełny rozkład na czynniki tego danego wyrażenia.
No i druga część zadania to jest rozwiązanie równania, gdzie to samo wyrażenie jest przyrównane do zera. Skoro to samo wyrażenie, to ja mogę je zapisać teraz w tej postaci iloczynowej, w tym rozkładzie na czynniki, który sobie utworzyłem w pierwszej części zadania. No i tą postać, to wyrażenie przyrównuję do zera. Ma ono formę iloczynu, czyli a razy b razy c równa się 0. Kiedy to jest możliwe? To jest możliwe, kiedy któryś z tych trzech czynników będzie równy 0, będzie się zerował. W takim razie napiszemy tak: x odjąć pierwiastek z 6 to się równa 0 lub x dodać pierwiastek z 6 to się równa 0 lub x kwadrat dodać 2x dodać 2 to się równa 0. Tutaj w pierwszych dwóch równaniach wystarczy przenieść liczbę na prawą stronę. No natomiast tutaj już obliczaliśmy, że delta tego trójmianu jest ujemna. O, tutaj to jest. No więc w takim razie to równanie jest sprzeczne. Ono nam nie daje tutaj rozwiązań żadnych, brak rozwiązań. No i widzimy, że te dwie liczby są rozwiązaniami równania. Nie wiem, czy napisałem jego dziedzinę. Nie napisałem. No, tutaj jest to równanie. Ale to dziedzina jest oczywiście zbiorem liczb rzeczywistych, wobec tego każda z tych liczb należy do dziedziny. To równanie ma dwa rozwiązania.